Ty, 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 ty.
Jesteś lepsza, moja droga, w pokazywaniu.
Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Witajcie w kuchni Lidla. Dzisiaj przygotowałam dla Was małą niespodziankę. Bohaterką dzisiejszego odcinka, oprócz tego, że będzie to ryba, będzie również wyjątkowa kobieta, Natalia, matka trójki dzieci. Cześć, Natalia!
Cześć!
Z doświadczenia wiem, że nasi bohaterowie najlepiej przedstawiają się sami. Zatem, Natalia, kim jesteś?
Jestem kobietą, jestem matką trójki, dwóch nastolatek i maluszka szkraba, blogerką, youtuberką, kucharniszką.
Fantastycznie. Dzisiaj z Natalią przygotujemy paluszki rybne. Tutaj mamy rybę. Ryba jest zmielona. Do tego dodamy zieloną pietruszkę.
Dobrze, całą sypię. Nie?
No tak wiesz, na oko.
Tak czy nie?
Dodajemy dwie, trzy łyżki mąki, tak żeby zagnieść z tego po prostu, uformować kotleciki.
Mhm.
To ty sobie mieszaj, a ja będę cię jeszcze zagadywać.
Dobra, dobra.
Jesteś aktywna zawodowo, w związku z czym musisz dzielić obowiązki domowe z obowiązkami swoimi, które masz, realizujesz w pracy. W związku z czym, czy u ciebie w domu również gotuje mężczyzna?
Mój mąż gotuje od jakiegoś czasu dopiero, wiesz, bo jednak przez wiele, wiele lat realizowaliśmy taki tradycyjny podział ról, czyli e, który był u mnie od pokoleń realizowany. I w pewnym momencie, kiedy właśnie poczułam, że jest zbyt wiele na mnie obowiązków, e, zasugerowałam, żebyśmy się podzielili.
Jak ja pozostawiłam kuchnię swojemu partnerowi, okazało się, że świetnie robi rosół, że robi ekstra pomidorówkę, że robi genialny gulasz, zupełnie inny niż ja. I to też jest fajne, że dzieci mogą doświadczać też takiej trochę ajurwedycznej strony, czyli tego, że nie tylko gotujemy z określonych składników, tylko gotujemy w określonym nastroju. I te nasze dania dokładnie przejmują ten nasz nastrój.
Tak.
Dlatego na, moje dania są takie kochane, a ojca dania są takie surowe. Okej, jedziemy z rybą w takim razie.
Dobra, odstawiamy, tak? Mąkę.
Tak, ja w tym czasie będę robić panierkę, a ciebie poproszę, żebyś zagniotła z tego, uformowała kotleciki.
Mhm. Mhm. Powiedz, czy robię dobrej wielkości te paluszki? W ogóle są chyba za grube. Yy, nie wiem, czy masz jakąś radę, jak można je tak...
Nie, nie, to jest dobrze.
Jak ty byś je zrobiła właśnie?
Ja bym jeszcze, ja bym jeszcze je trochę zwiększyła.
Mhm.
O.
Mhm.
Generalnie jest to zabawa manualna.
I tutaj dobrze byłoby zaangażować też dzieci, prawda?
Tak. Żeby zachęcić dzieci do jedzenia, bo chcemy też się podzielić takimi cennymi wskazówkami dzisiaj, jest nazywanie potraw lub nazywanie poszczególnych składników. Moje dziecko, jak nie chciało jeść brokuła, dużo łatwiej było nauczyć je, skoro kocha dinozaury, że taki brokuł to jest drzewo dinozaura i że warto, warto ten brokuł zjeść. Kalafior to smutny brokuł, ponieważ nie został pokolorowany, więc drzewem nie został. W związku z czym bawcie się tą konwencją w kuchni, spróbujcie zachęcać dzieci do zjedzenia, do próbowania. To otwiera je na nowe doświadczenia w przyszłości, czy na nowych ludzi, na nowe miejsca. Jeżeli wszystkie metody zawiodą, no to oczywiście uciekamy się do naszego ulubionego oszustwa w kuchni, czyli przemycania. Czyli jeżeli nasze dzieci lubią pulpety drobiowe, no to ciach, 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 lecimy tam odrobinę cukinii lub brokuła drobno posiekanego, chowamy do środka do tego pulpeta. Dziecko oczywiście zorientuje się, że on jest w środku, ale może to będzie po pierwszym kęsie i ten kęs będzie smakował.
Tak, bo ja zawsze wtedy robię takie po przemyceniu, mówię i co? I widzisz, że zjadłaś właśnie brokuła.
I co? Był dobry, prawda? Taka iluminacja brokułu jest dobry. A tak fajnie to robisz. Aha, czyli najpierw w mące. Po...
Mąka, jajko, płatki kukurydziane, bo tak, dzieci uwielbiają e, chrupać.
A to są jakie płatki? A, takie do mleka, tak? O, super.
W związku z czym dzisiaj przemycamy, robimy taki obiadowy festiwal chrupania, żeby nasze, e, żeby nasze paluszki rybne były chrupiące.
Mhm. Mm.
Więc ja ciebie poproszę teraz, żebyś to e, zapanierowała.
Mhm. Ale czy jesteś zadowolona z kształtu, jakim nadałam?
Bardzo piękny kształt.
Najpierw to jajko, czy, czy najpierw...
Mąka, jajko i płatki.
Okej, no tak.
Wykorzystuję do tego płatki, dlatego że wszystkie dzieci lubią płatki. To jest...
Tak.
Wychowywanie dzieci to, jest takie, to są takie ciągłe negocjacje, prawda?
Tak.
Między tym, co my byśmy chcieli, a między tym, co one by chciały. Więc płatki kukurydziane, które są, umówmy się, jednym z ulubieńszych pokarmów dzieci, yy, będzie to dobry wabik dla tego, żeby zjadły nasze kotlety rybne.
Mhm.
Dajemy do piekarnika, robimy dip dla dzieci. Do piekarnika na dwadzieścia minut, sto osiemdziesiąt stopni. Ja nie jestem fanką smażenia, dlatego jak coś się samo piecze, to jest dla mnie idealnie.
Mhm. Ale powiem ci, że patent z tymi płatkami kukurydzianymi świetny.
Tak, dzieci wtedy chrupią. Generalnie najlepszym sposobem na nauczenie dzieci jedzenia migdałów, surowej marchewki to jest zrobić konkurs chrupania. Kto najgłośniej chrupie, ten wygrywa. Okej, wsadzamy i robimy dip.
Mhm, czyli sto osiemdziesiąt stopni, tak?
Tak, około dwadzieścia minut. Oczywiście każdy piekarnik jest inny, ale myślę, że dwadzieścia minut i wystarczy. Zrobimy do tego jogurtowy dip. I tutaj jest ważna informacja.
Yy, ojejku, jakiś list do mnie?
Teraz? Tak nagle?
List? E, czekaj, Nishka, Daria. Każda z was wie, jak słuchanie siebie nawzajem odgrywa ważną rolę w komunikacji. Dlatego mamy dla was zadanie. Jedna z was zakłada słuchawki, druga otwiera kopertę, wewnątrz której napisane jest zdanie. Osoba w słuchawkach na uszach musi odczytać z ruchu warg, co druga osoba usiłuje jej przekazać. Masz słuchawki, ja otwieram kopertę. Pyzy robię tylko z okrasą.
Jeszcze raz.
Py... <laughs> Może... Pyzy.
Pysk!
Pyzy. Pyzy. Pyzy.
Dobra, to dawaj dalej.
Pyzy. Robię. Ro, robię.
Dobiegł. Dobiegł.
Robię. Robię. Ro, robię tylko z okrasą.
Dobiegł. I co dalej?
Robię tylko z okrasą.
Dobiegł tylko. Do lasu? Pysk dobiegł tylko do lasu. A jakie to było zdanie?
Brawo! To to zdanie.
Jakie? Pyzy robię tylko z okrasą. Koniec relaksu.
E, konik?
Koniec relaksu.
Kot.
Koniec.
Koniec.
Koniec!
Koniec.
Tak. Relaksu. Relaks.
Teraz.
Nie, koniec relaksu.
Koniec. La... Koniec relaksu.
Tak! I teraz gotujemy.
Koniec relaksu. M- mieszam.
Gotujemy. Nie, gotujemy.
Gotujemy.
Gotujemy razem.
Razem. Koniec.
Proszę bardzo, następne.
Kobieta lepiej gotuje
Kobieta lepiej gotuje niż facet. Kobieta gotuje lepiej niż facet. Możemy już tylko tak się komunikować. <laughs> Proszę bardzo. Biały stok czy zielone wzgórze? Biały stok.
biały, czort,
No niech będzie. Czy zielone wzgórze?
zielone, biały czy zielony sok?
Nie, wzgórze.
Jakie? <laughs>
Biały stok, tak, czy zielone wzgórze?
Biały sok czy zielone warzywa?
Wzgórze. Nie, powiedz wzgórze, tak o. Wzgórze.
Wróże.
Biały stok czy zielone wzgórze?
Biały stok <laughs> czy zielone wzgórza?
Zielone wzgórze. Tak jest, no widzicie? A, od wróżki do wzgórza, od czorta do stoku. Dobra, jedziemy teraz z naszym dipem. I teraz tak, w zależności od tego, co lubią wasze dzieci, dodajecie do dipu. Moja na przykład młodsza córka wolałaby zjeść salsę pomidorową, bo lubi pomidory. A to też jest fajny moment, że w momencie, kiedy dzieci chrupią, mogą sobie jeszcze gdzieś namoczyć tego naszego pulpeta czy paluszka.
Paluszka. Mhm.
Okej, bierzemy jogurt naturalny.
Okej, tak. Jogurt naturalny.
Ja ci podam, a ty możesz wrzucać ogórka.
Ogórek, a powiedz cały czy pół?
Tak. Możemy dodać połowę.
One są już umyte, tak?
Tak. Jogurt ja dodaję grecki, bo dzieciom oczywiście y, przypominam o wakacjach w Grecji. Damy troszkę koperku. Koperek też jest umyty. Sól, pieprz, syrop z agawy. Im prościej, tym lepiej. Nie wiem, czy zauważyłaś, że dzieci lubią proste smaki. Dodam soli. A ty dodaj pieprz. Dobra, jedźmy z tym blenderkiem.
Dobra, miksujemy.
Done. Najlepszy moment, kiedy trzeba spróbować. A ja tak... Mmm, fajny ogórek, spróbuj.
Mhm. Mhm.
Możemy przerzucić dip sobie tutaj.
Mhm.
Jest dużo technik, bardzo dużo technik, które mogą pomóc wam w domu przy nowych nawykach żywieniowych.
Tak.
Tylko ważna zasada, jeżeli zabieracie jakiś nawyk, chcecie go wyeliminować, musicie wprowadzić nowy. Jak moja córka, wiadomo, przyszedł kolejny etap, nie chciała jeść warzyw, dałam jej pieniądze, dałam jej koszyk i powiedziałam, idź i zrób zakupy, kup dokładnie to, co zjesz, ale umawiamy się, że stoisz tylko przy owocach i warzywach. No i przez to, że miała tą władzę, to poczucie sprawstwa, tej satysfakcji, tak, tego, że ona nagle dostała pieniądze i mogła sama do, wykonać, dokonać wyboru, co kupić, spowodowało, że dokładnie te rzeczy, które przyniosła do domu, chciała przygotować sobie na obiad.
Ta omnipotencji. Piszcie, czy może macie jeszcze jakieś sposoby inne, o których my nie powiedziałyśmy. Na to, jak namówić dzieci do tego, żeby jadły takie różne smakołyki, fit smakołyki.
Mnie nie trzeba namawiać. No to co, zaglądamy do naszych yy, paluszków.
Ale wygląda to apetycznie, naprawdę.
Jest chrupiące, już czuć, gorące.
Mmm, super.
Ciach. Z doświadczenia wiem, że dzieci mają awersję na zielone, w związku z czym już z góry tego nie sypię żadnym koperkiem ani pietruszką.
No właśnie, mają rzeczywiście, ale ciekawe dlaczego. Ja na przykład uwielbiam wszelkie zioła, posypywanie.
Na przykład moja córka od kiedy się urodziła uwielbia awokado, ale to dlatego, że pierwszą podróż, którą mieliśmy, to było, gdy miała sześć miesięcy i to było do kraju, w którym zamiast słoiczków jadła awokado na pierwsze danie i mango na drugie danie. Natalia, bardzo się cieszę, że znalazłaś czas i mogłyśmy razem pogotować. Dzisiaj ugotowałyśmy paluszki rybne domowej roboty, warzywa i dip e, jogurtowo-ogórkowy. Oczywiście możecie poczuć wolni się we własnej kuchni i wybrać składniki dipu, jak uważacie.
Ja również bardzo dziękuję. Gotowanie z tobą i rozmowa to sama przyjemność.
Bardzo mi miło.
Odcinki Kuchnia Lidla emitowane są w każdy poniedziałek, środę i piątek. I bardzo was serdecznie zapraszam do subskrypcji, do łapek w górę, do komentowania e, i do interakcji.
I czekamy na wasze propozycje dań, które chcielibyście, bym ugotowała dla waszych dzieci.
A ja jeszcze osobiście, jeżeli mogę jeszcze taką prywatę, chciałam zaprosić was na blog nishka kropka p l i na kanał Nishka Mówi.
I nikt jej nie przerywa.